Siema, z tej strony Kikud i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Alkatrii. Znajdujemy się przy drzewie sosnowym, które przed chwilą było rąbane. I teraz sobie polecimy szybko do namiotu. No i na początku mam dla was jedną smutną wiadomość. Nic się nie dzieje w tej Alkatrii od 2 dni. Jedyne, co się podziało, to jakieś ulepszenia na aukcji. Ulepszenia na aukcji tylko w ciągu 2 dni. No i co z tego? Co z tego, że dali ulepszenia? Co z tego, skoro dalej można grindować i lecieć sobie, kurczę, zbierając legendarne skrzyneczki na dungeonach? <laughs> Dlatego teraz sobie trochę przejdziemy dungeonów, przejdziemy na woja później po dungeonie. No i tak w sumie to <laughs> wszystko, co z tego, co widziałem, co dodali. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą dodali, z tego, co zauważyłem, jest... Oj. <laughs> O, super, 1500 pingu. <laughs> Haha, o to chodzi. Dobrze, więc kolejną rzeczą, którą dodali do świata Alkatrii, jest ulepszenie czatu, a dokładniejsze jego sprawdzanie pojawi wam się na ekranie w sposób, jaki to występuje, czyli to jest mutowanie graczy na określony czas. <laughs> I tak w sumie to te dwa newsy, które zauważyłem od tych 2 dni, czyli od poniedziałku. Nic więcej nie zauważyłem. Poza tym dropnąłem sobie trochę skrzyneczek, jak możecie zauważyć. Niestety na tych koszmarnych dungeonach. Nie, że są złe, tylko że no się nazywają koszmarne. No, dropią mi w większości epickie skrzynki niestety, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzisiaj sobie je otworzymy. Legendarne, postanowiłem, że sobie, właśnie nie jestem pewny, ale zostawcie w komentarzu odpowiedź, którą chcielibyście opcję. Pierwszą, odnośnie skrzyneczek, żeby otwierać je na każdym kolejnym odcinku. Chociaż czasem odcinki są codziennie, więc będzie ich zdecydowanie mniej. Czy otwierać je w piątek i w poniedziałek, pod koniec tygodnia normalnego i pod koniec weekendu. Tak po prostu. No bo w sumie nie wiem, co do końca robić z tymi skrzyneczkami. Najchętniej to bym je od razu otwierał, ale no, jakoś tak. Jak otwiera się pojedynczo, to takie nudy są, jakieś zero emocji. A tak to można sobie hurtem polecieć. Nie wiem, jakaś większa szansa wydaje się być wtedy na dropnięcie czegoś dobrego. <laughs> Jak mogliśmy zauważyć wtedy w 9 skrzynkach legendarnych. Znowu mam już 9. Jest dopiero środa i znowu mam 9, więc jest całkiem dobrze. A jeszcze dzisiaj, tak myślę, na spokojnie 4 dungeony przede mną, prócz tego aktualnego. <clears throat> Więc myślę, że tych skrzyneczek, no, może się zgromadzić, zwłaszcza że w jeden dzień, czyli w poniedziałek, najwidoczniej najgorszy dzień, no trudno, nie będę się kłócił. Nie dropła mi żadna legendarna skrzynka, chyba tylko 4 epickie mi dropły, co w ogóle to była katastrofa.
No ale generalnie to jest najgorsze, jak wchodzisz sobie na dungeon koszmarny, klepiesz go te bite 20 minut i <laughs> dropią ci czerwone grosze. <laughs> No cóż, unlucky. No ale to chyba chodzi o to, żeby było RNG, co nie? W takich gierkach. Albo ci dropnie, albo nie. Albo masz farta, albo jesteś ostatni w tabeli. Proste. W rankingach. <laughs> No cóż. Zobaczymy, do której kategorii my się zaliczymy. No i co? Witamy sobie Skalniaka. Dzień dobry, panie Skalniaku. Trochę mi się zaspało z przywitaniem pana, ale no cóż, tak się złożyło. Nic na to nie poradzimy. Nie będzie rekompensaty żadnej. No i pomysł na odcinek, co mam zamiar dzisiaj porobić. Mam zamiar trochę sobie pokazać wam przede wszystkim na czym, znaczy nie na czym, tylko jak wygląda aktualnie mój wojownik. Głównie na nim się chciałem dzisiaj... Oj. <laughs> Głównie na nim się chciałem... O, usunęli mi questy. PogChamp. <laughs> Które tam zrobiłem, czy tam nie mogłem ich dokończyć. Więc tak, więc rzeczy, które chciałbym porobić na dzisiejszym odcinku, to jest wojownik. Tak myślę, no i opowiedzenie o tych aktualnościach, które są mizerne. No z tymi aukcjami to w sumie nie dopowiedziałem, o co dokładnie chodzi z aktualizacją z aukcji. Chodzi o to, że jak wystawimy przedmiot na aukcję, to po 10 dniach od, czyli w sumie dosyć sporo, po 10 dniach od wystawienia na aukcji przedmiotu, on po prostu, jak nikt go nie kupi, to wraca nam do depozytu. To cała aktualizacja jak na razie. Ale wiadomo, to nie było to, na co czekaliśmy, wiem, ale w końcu muszą wprowadzić te nowe mapki. Zobaczmy. No, jeszcze ich nie wprowadzili, <laughs> ale na dniach tak chyba gdzieś wyczytałem, o, chociaż <laughs> możliwe, że to sobie zmyśliłem. O, już jest faraon, kurczę, ja tutaj sobie herbatki chciałem nalać najgorzej. Dobra, bijemy faraona. Na dniach mają w końcu wprowadzić no większy przedział i... <clears throat> Kurczę, coś mnie w gardło drapie. I mają wprowadzić jeszcze wyższy przedział levelowy, nowe mapki, do tego nowe bossy. Ciekawe, czy będą nowe dungeony na tej mapce. Będzie zdecydowanie inny region. Chyba to będzie las, miasto czy coś takiego, nie wiadomo. Tutaj jest jakaś pustynia. No i tak w sumie Pustynia, piasek, woda wokoło. Jestem ciekawy, czy to będzie w sumie na podstawie takiej, że będzie taka jakby wyspa i naokoło będzie wszędzie woda. No, że po prostu wyspa, no <laughs> wiadomo, każdy wie, jak wygląda wyspa, że naokoło jest woda i po prostu jest jakiś ląd. Tutaj jest aktualnie piaszczysty ląd i ciekawi mnie, czy będzie na przykład las, czy to jakoś połączą z tą mapką. Chociaż patrz, albo może z jeszcze następną mapką połączą. Bo z tego co pamiętam na testowym serwerze jak grałem, to była oddzielna, jak to się nazywało, Fantazja, tak się nazywała tamta mapka i miasto. Oddzielnie było z tym piaszczystym biomem, że tak powiem. <laughs> No. I dało się tam dostać portem z portu Asgardu na port Fantazji się płynęło, nie leciało. <laughs> Dobra, teraz muszę być trochę bardziej ostrożny, bo zaraz ten skorpion jakiś niesamowicie groźny tutaj mi wyskoczy i będzie problem. Jak się nie skupię i mi, kurczę, tutaj złansztuje. Ale módlmy się o to, żeby tak nie było. Dobra, jakieś nudy na tym faraonie. Dawaj, skrzyneczkę sobie otworzymy. <laughs> Symbol meczajów razy 3. No dobrze. <laughs> O, dobra, skorpion się zrespił gdzieś daleko. Ej, nie podchodź tu, halo. Dobra, otwieramy sobie epickie skrzyneczki. Dobra, zwyklak. Czyli znowu nic ciekawego. Dobrze, czyli z dwóch skrzyneczek epickich dropnęliśmy z około... Na który level? No tak, 2000 golda. PogChamp! Kolejna! O, epickie buty na łowcy, tak jest! <laughs> Ej, to w sumie dobre. <laughs> Dobra, kolejna, za 2 sekundy, jasne. W międzyczasie sobie walniemy z pana Skorpiona. Pamiętajcie, żeby jak do niego podchodzicie z autoataku, najpierw go walnąć, żeby nie anulowały wam się wasze zaklęcia, umiejętności. No chyba że to już zmienili i można na spokojnie sobie bić go. Ale nie wiem, nie sprawdzałem tego jeszcze. I uwaga, kolejna rzecz. <laughs> Kolega, jeden użytkownik, przepraszam, nie pamiętam nazwy, powinienem sobie gdzieś zapisać, żeby na odcinku o tym powiedzieć. Powiedział mi, że uwaga, odporności działają. Tak, nie kłamię was. <laughs> Jednak odporności działają, bo podał mi przykład na przykład Faraona, że ma tam bodajże 80% odporności na ogień i Faraon mu bije po 300 bodajże tylko. Więc to jest bardzo dobra informacja, czyli jak ktoś chce sobie stać na Faraonie, to trzeba się upgrade'ować u na przykład Kowala Jacka pod odporność na ogień i wtedy można sobie pewnie nawet solo stać na Faraonie na spokojnie. Ale najgorsze jest to w odpornościach, że <laughs> działają tylko na magów. A magów z tego co wiem jest tylko Faraon.
No i <laughs> kończą mi się pomysły w sumie jeszcze na PvP pewnie odporności przeciwko magom będą działały. Ale to takie w sumie nie wiem, czy to będzie ok. No ale zobaczymy, czy te odporności rzeczywiście będą takie OP, czy nie. Ja aktualnie mam... Chwila, przyjdziemy sobie tak, pyk. 30 woda, 60 wiatr i tam nie zdążyłem zauważyć reszty. 39 ogień i 32 ziemia. Więc no są całkiem ok. Te staty wiadomo mogą być lepsze. Jak będzie więcej legendarnych przedmiotów, to wiadomo będzie więcej odporności na inne atrybuty. Gdyż legendarne przedmioty mają 3 odporności, epickie mają 2 odporności, a rzadkie z tego co pamiętam tylko jedną, więc tym się na pewno różnią te przedmioty. No i wiadomo, statystykami też. Ale nie mogę się doczekać, aż w końcu będzie dało się wydropić w sumie mityczne przedmioty. Pewnie to już będzie na wprowadzonej nowej mapce. Znaczy, nie wiem w sumie, czy fantazję teraz wprowadzą. <laughs> Mapkę fantazji. W sumie ciekawe, jaką mapkę wprowadzą. Czy tamtą mają później w planach, albo że na początek kawałek wprowadzą i później na przykład rozbudowują którąś część z mapek. To jest ciekawe w sumie. Czy będą rozbudowywać aktualne mapki, czy raczej nie. No ale to kurczę, by trzeba było, kurczę, statkiem tutaj przesyłać piasek, to kurczę, ile roboty by było i kasy, to nie. To by rządowi się... Dobra, co ja gadam. <laughs> Dobra. Więc wróćmy do tematu mitycznych przedmiotów nowej mapki i mitycznego króla skorpionów. Więc tak, skoro będzie nowa mapka, to król skorpionów na przykład w lesie <laughs> to trochę dziwnie będzie wyglądał, prawda? Więc jestem ciekawy, czy wprowadzą jakoś na obrzeżach króla skorpionów mitycznego, czy wprowadzą na przykład jakiegoś nowego mitycznego potworka, bo w dungeonach nie da się dropić itemków z bossów. No i tak w sumie jestem ciekawy, jak to rozwiążą. Czy będzie kolejny mityczny, będzie ten mityczny, tylko po prostu gdzieś go wprowadzą tutaj. Oj, mało życia, dobra, trzeba uważać. Dobra, już jest git. 100%. Dobra, 35 on ma. Dobra, co ja tam? Otwieraj mnie skrzynkę. Okej, miksturki, super. O, to te, które mam tutaj, tak? No i super, najlepsze potki dropnęły mi z Asgardu. Dobra, kliknijmy sobie, pyk. Mogę? No nie, sekunda, najgorzej. <laughs> Dobra, ja tutaj walczę o życie i otwieram skrzynki. <laughs> Nie wiem. Niesamowite. Czy ten skorpion mi tak daje? No jak to 4? Aha, bo albo potka, albo ten. O Jezus. Czyli wszystkie tak jakby konsumpcyjne można używać oddzielnie jedynie. No dobrze, ty żebym raz się tak nie wkopał, że chcę otworzyć sobie skrzyneczkę i tutaj pyk, nie mogę potki użyć. Dobra, teraz się uda, pyk.
Łuk śmiertelnika, dobrze, to jest epicki, z tego co pamiętam. Znowu na łowcy item, co ciekawe. Nie wiem dlaczego. Wolałbym w sumie epicki bardziej na woja, bo z tego co kojarzę, na woja mi brakuje hełmiku na woja mi brakuje epickiego. Zbroi mi nie brakuje epickiej, bo mam legendarną, w sumie ostatnio wydropiłem, jak możecie pamiętać na odcinku. No i co w sumie? A, wracając do <laughs> tego mitycznego przedmiotu, no to obstawiam, że pewnie będzie zdecydowanie lepszy od tych poprzednich, <laughs> bo kurczę się rozgadałem od jakimś... Rozproszyłem się jakimś innym tematem, no i kurczę, zapomniałem <laughs> o tym, co mówię. Nieważne. Dobra, więc w każdym razie, wracając do tych mitycznych przedmiotów, obstawiam, że będą miały pewnie 4 odporności, wszystkie statystyki, HP. W zależności od tego, na jaką profesję będzie, to będzie albo atak, albo inteligencja plus obrona. I to pewnie w takich ilościach tego będzie, że to będzie, nie wiem, mityczny przedmiot po prostu. <laughs> O, dobra. Ubiliśmy Króla Skorpionów. W miarę szybko mi poszedł ten dungeon. Z tego co widzę obok na OBS-ie 13 minut, więc nie poszło wcale tak najgorzej. No i kolejna epicka skrzynia niestety. Dobra, otwieramy sobie kolejne. No i rzadki przedmiot niestety, znowu niestety. <laughs> Dobra, przełóżmy sobie tutaj potki. A, chyba nie można ich tak stakować do końca. Dobra, to w czasie jak będziemy sobie szli do Asgardu, przejdziemy przez skalniaka, zobaczymy czy jest, czy nie ma. Halo? <laughs> Mogę się ruszyć? Dobra, mogę. Super. No to idź mi samemu. Dzięki. Dobra, zwykły przedmiot, to nic ciekawego. I właśnie, i jeszcze chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzu, bo ostatnio znowu zacząłem grać <laughs> w Margonem. I tak w sumie zacząłem grać na tym nowym świecie Aether. No i pytanie brzmi następująco. Czy chcecie jakiś odcinek z... No w sumie tam aktualnie mam level 29 na łowcy, więc tak w sumie nic ciekawego. No nie ma skalniaka, ale może się... Nie, raczej się nie zrespi zaraz. Polećmy sobie do Asgardu. No i pytanie do was, czy chcielibyście zobaczyć, jak mi idzie w Margonem, czy raczej żebym został przy Alkatrii, żeby mieć gdzieś to Margonem. <laughs> O, drzewko, super, akurat sosnowe mi się przyda. Mam nadzieję, że akurat nikt nie skosi z dwóch tych osób. O, super, epickie namaga. Mam nadzieję, że trochę zarobię kaski, bo aktualnie całkiem biedny jestem. W sumie może powinienem zacząć wystawiać te itemy, które mam <laughs> w depozycie epickie na aukcję, a nie je tak trzymać. To też brzmi jak plan w sumie. <laughs> Ty, da się to stakować nawet te symbole. Ciekawe, czy one będą później, bo skoro dropią nawet epickich skrzynek, to one muszą być później potrzebne do jakichś, nie wiem, questów, do czegokolwiek przecież. Ja nie wiem, bo <laughs> inaczej jak tak po prostu zwykły przedmiot dropi z epickiej skrzynki, no to... Oj, nie podoba mi się to. <laughs> Oj, to nie jest za fajne. Dobra, można kolejną otworzyć. Tarcza. O, <laughs> jest. Jakiś lag był po prostu. Dobra, przechodzimy sobie, co tu się dzieje. Co tam, gdzie te moby. Dobra, jakiś handlarz Mirek. O, tutaj możecie zauważyć itemki, które mi się nie sprzedały. Wróciły mi do depo. Dobra, to odłożymy sobie je na dół. Odłożymy sobie itemki, rękawiczki. Tak sobie postanowiłem, że... O, faraon. <laughs> Ktoś się zrespił i... <laughs> Dobra, podlecę tam pomóc tej. <laughs> Trochę przypał ludzie mają, tego co widzę. Pierścień śmiertelnika. O, super. To epicki, jak śmiertelnika. Ale dostałem go? O, tu jest. Dobra, bo go nie widziałem. Ty, gdzie mi uciekasz? Ej, bo on ma <laughs> 99%, a ten epicki ma tyle życia, że go solo raczej nie ubije. Zostaw mnie. No proszę, no stałeś tam przed chwilą tak ładnie, no nie możesz tam zostać. <laughs> Dobra, dzięki. Odczepił się ode mnie. Co to? O, dobrze, teleporciki. Teleporciki z epickich skrzynek są naprawdę bardzo fajne. Ja lubię takie <clears throat> fanty dostawać z epickich skrzynek. Dobra, pierścienie są tutaj. I postanowiłem sobie, wracając do depozytu, że na lewo daję itemki z skrzynek, na prawo z <laughs> potworków. Jak widzicie, nie jest ich za wiele. Okej, tarcza na wojownika, nice. Ej, chwila, czy ja mam tarczę na wojownika? W sumie nie wiem. Dobra, zobaczmy. Przejdźmy sobie na woja, zobaczymy, czy mam tutaj już tarczę. W sumie nie wiem, czy nie mam tarczy. O! No to super, już mam. <laughs> No, jak możecie zauważyć, mam prawie cały ekwipunek na woja, brakuje mi hełmu, tak? Tak, hełmu i tarczy, znaczy tarczy już nie. No chyba, że w ostatniej epickiej skrzynce wydropi mi tarcza właśnie teraz. To zobaczymy. I... No nie. <laughs> Ale za to możemy sobie teraz szybko podejść. Pokażę wam jeszcze, jak działają... O, tutaj mam tą tarczę. Dobra. Pokażę wam jeszcze, jak działa poczta dokładniej.
Najpierw sobie sprzedamy te śmieci. Rzadkie przedmioty sprzedaję, no bo tak w sumie nie wiem, po co one komu są. Tutaj te samorodki też sobie sprzedamy. No i tak, podchodzimy do gołębia kurierskiego, wpisujemy nazwę postaci, klikamy przedmiot, na przykład ilość złota, ile chcemy wysłać, na przykład 1. Klikamy wyślij, przelogowujemy się na tą postać, do której wysłaliśmy, albo pytamy się kogoś, czy doszła przesyłka, pyk. Jest bardzo ładnie tarcza kolejna. O ja, prawie wszystko śmiertelnika mam. Śmiertelnika, śmiertelnika, śmiertelnika. A o, tutaj wytrwałości. Ale to na mniejszy poziom. Tylko wisior wytrwałości i będzie prawie wszystko ze śmiertelnika. Nice. Dobra, ale co to byłby za odcinek, gdyby nie opening legendarnej skrzynki, prawda? Chociaż jedną! Chociaż jedną możemy otworzyć. Idealnie jest rozdzielona od wszystkiego innego i czy dropnie legenda? No to nie jest legenda. <laughs> Nikt go nie, przecież nikt go nie ubije teraz. <laughs> On będzie tak tutaj biegał. O ja, co jeśli kolejna fala wejdzie i będą dwie, będzie dwóch faraonów. Ojo, to będzie całkiem... O, nie da się tego więcej zestakować? No cóż, unlucky. Dobra, ile mi brakło? Dobra, jeszcze na szybkość zobaczymy, czy jest sosna na aukcji, żeby ulepszyć sobie już tarczę. Surowce, sos. Potrzebujemy sosu. 4,5 miliona. Dawaj. Nie boję się twoich cen. Dobrze, więc lecimy sobie teraz na szybko, ulepszymy tarczę. Co było potrzebne do ulepszenia tarczy? Nie mam pojęcia. <laughs> Idziemy zobaczyć, co jest jeszcze potrzebne do ulepszenia tarczy. Już sobie ją zdejmiemy. Naszyjnika nie ulepszę, bo się nie da. <laughs> W skrócie. Więc sobie... O, ktoś wyrzucił teleport do Asgardu, czemu nie? Dobrze, więc jesteśmy u Kowala Jacka. Złota sfera, super. Więc lecimy teraz po złotą sferę. Akurat mam jedną w depozycie. Nie pamiętam, z czego mi dropiła, ale mam. Podaj, że dropiła ona w... Czy ty do mnie biegniesz? O kurczaczki, szybko muszę wyjąć złotą sferę, dobra. Jest tutaj. Dobra, dzięki, siema. <laughs> Nie! No i nawet tarczy mi nie dał ulepszyć. <laughs> Mam nadzieję, że tam u góry został, a nie tutaj do mnie teraz biegnie. <laughs> Widzę, że tutaj trochę osób oberwało od faraona. Dobrze, <laughs> ej, to teraz do aukcji się nie da podejść. <laughs> O, no, co on? Ej, on na mnie czeka już. Dobra, załóżmy tarczę, żeby mi mnie bił. Nie boję się ciebie, słyszysz? Chodź się bić. A, i ucieka frajer. No, wiadomo to było. Cały czas ma 99%, coś tu jest nie tak. Dobra, ale w każdym razie ominęliśmy go. <laughs> Jest Giga Cox. Ulepszamy sobie teraz tarczę.
250, a nie 200. O, dobra, a jest tutaj na ogień? Za 500 srebra. Uuu, i mam flet nawet. To super, to będzie ulepszane wiadomo na ogień, żeby pod faraona się ustawić jak na razie. No chyba, że... Siema. Zostaw mnie, please. <laughs> Potrzebuję drewna, zostaw mnie, proszę. No zostaw. Jest! Dobrze. Uciekliśmy. Dobra, ulepszacze. Surowce, I mean. Potrzebujemy więcej sosu. Za co? Bierzemy wszystko od razu. Nie masz kasy? <laughs> Yo, ale ziomek dał tutaj przecenę jakąś. Dobra, ile mam kasy, żeby 4 miliony dobić? Dobra, nie dobiję w najbliższym, jakoś zbyt szybko. Dobra, ale daj mnie to. Da się tak dzielić? Da się. Z tego co widziałem, to ten kamień posoki bardzo drogi jest. Zobaczmy, ulepszacze. Nie ma. Dobra, więc dodaj aukcję. <laughs> Poszalejmy sobie trochę. 50 milionów. <laughs> Może ktoś kupi. Dobra, ale w każdym razie lecimy teraz sobie na szybko ulepszyć tarczę. To jest dębowe. Nie potrzebuję dębowego, potrzebuję sosnowe. No trochę lagi są, ale nieważne. Dobra, nie podchodź do mnie, odznaczę cię. O kurczę, lag. <laughs> Dobra, żyjemy. Okej. Bo Bissinger sobie próbuje tutaj walczyć. No i kurczę, ależ zmarnowałem tyle kasy na te sosnowe. Dobra, nieważne. <laughs> Trudno się mówi. I żyje się dalej. Dobra, ulepszamy sobie tarczę. I teraz 70 obrony ma 93? 35%. No, chyba tak się kalkuluje. <laughs> Powiedzmy, że tak się kalkuluje. Dobra, lecimy sobie teraz do Asgard. No halo, lagi. <laughs> Chociaż w sumie... Kurczę, a miałem pokazać wojownika, jak się expi teraz. A już 23 minuty gadam bez sensu. Dobrze. <laughs> To z góry wszystkich przepraszam, wszystkie osoby, co czekały. Oj, nie, <laughs> dlaczego on padł? Proszę nie podchodź tu. Dobra, nie podszedł. Jesteśmy safe. Dobra, to rekompensata za to, że nie było jednak nic <laughs> z wojownika. Kolejna skrzynka. No i kolejne buty łowcy epickie, no trudno. <laughs> Najwyżej się je posprzedaję na aukcji, się trochę pobawię i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!